Przykazanie drugie. Nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Jak ja mówię o Bogu? Jak wypowiadam Boże imię? Czy nie bluźnię Bogu? Czy pod wpływem emocji, alkoholu nie przeklinam Boga i ludzi? Czy oskarżam Boga o zło na świecie, z którym On nie ma nic wspólnego? Czy nie posądzam Go o brak miłości, zwłaszcza gdy coś się stało nie po mojej myśli? I czy nie mam do Niego pretensji? Czy nie wypowiadam lekkomyślnie słów jakiejś przysięgi, powołując się na Pana Boga, na przykład mówiąc, jak Boga kocham, a wcale nie myślę o miłości do Niego? Czy nie używam nadaremnie słów o Boże, o Jezu, o Matko Boska? Jeśli tak, przeproszę Boga i postanowię to zmienić, by w słowach też być przykładem dla innych.